Dobra. Kolejny dzień, chyba piąty już, szósty. Odkąd ruszyliśmy z San Diego, wyjeżdżamy z naszego kempingu. Eee, słońce jak zwykle w zenicie prawie, pomimo że jest dopiero dziewiąta. Dzisiaj testujemy umiejętności, kolejny dzień umiejętności mojej żony. Eee, pojedziemy do Bishop, jakieś dwadzieścia sześć mil. I tam się zmienimy i będziemy robić serwis, bo już kilka dni, e, kilka dni nam zeszło się z całym e, o, napełnianiem zbiorników. Jak jechaliśmy tutaj na kemping, te trzy noce temu, to jechaliśmy tą drogą szutrową przez góry z poprzedniego kempingu, gdzie nie było miejsc w ogóle, bo była sobota czy piątek. No a teraz mamy już całkowity komfort, dlatego że zaczyna się asfalt. I nawet na tej bocznej dróżce doprowadzającej nas do, do głównego asfaltu, do trzysta dziewięćdziesiąt pięć drogi w kierunku Bishop, mam nadzieję, że będziemy jechać asfaltem. Co prawda kilka zakrętów,
Nasz pierwszy y, zrzut na amerykańskiej ziemi za chwilę się rozpocznie. Mówimy oczywiście o zrzucie nieczystości. Na stacji benzynowej w Bishop podjeżdżamy do punktu zrzutu. Opłaty co łaska. Warto wrzucić na y, do, dotację na szpital w Los Angeles dziecięcy. I taka specjalna skrzyneczka jest na stacji. Albo jest jakaś cena, którą trzeba zapłacić, albo nie ma. A teraz za chwilę zrzut. Czyli stała procedura. Oczywiście mój szambiarz to jest tak pieszczotliwie, wiadomo. Nie, że szambiarz, tylko że no ktoś to musi robić jednak. Także zakładamy czerwone rękawice, ale chyba już ostatni raz, bo one tak się wydają, że są trochę już nadpsute. I za chwilę podłączymy rury i nastąpi zrzut.
ale zawory trzymają suchutko, nic nie kapnie, a kiedyś kapało nam z tego.
Ono jest przezroczyste, żeby widzieć, co leci.
No, no powiedzmy, że, że tak, ale czarna. Zabezpieczone, zabezpieczone. Mówiłem kiedyś, żeby komfortowo żyć, trzeba być szambiarzem być. Żeby komfortowo być, to szambiarzem warto być. Nie wiem, to chyba słabo.
Kurwa, muszę to nakręcić na komórkę. Kurde, przecież, przecież to jest na żyletki.
Właśnie wyjeżdżamy ze sklepu, zrobiliśmy zakupy uzupełniające, takie owocowo, owocowe właściwie tylko, różne, bo większość owoców już nie wytrzymuje takiego długiego pobytu w lodówce, jak jest na dworzu trzydzieści pięć. A teraz jeszcze jedziemy zobaczyć taką małą część do przyczepki, bo nam się zgubił kapsel od łożyska, który zasłania, żeby się kurz nie dostawał, i jedna kalamitka się odkręciła. Więc tutaj ma być na rogu, na wylocie z Bishop ma być AutoZone, sklep. Zobaczymy, czy będą mieli coś takiego. To byśmy to założyli, żeby już nie martwić się o, o kurz. Także przed nami droga. Zapłaciliśmy za kemping?
Zapłaciliśmy za kemping, tak. Mamy wszystko, wrzuciłeś tam kopertę, także mamy wszystko zapłacone, jest bardzo dobrze.
E, mamy małego pecha, albo to tragedia nawet, trudno powiedzieć, tragedia klimatyczna, czy to przypadek taki tylko chwilowy, że nie ma w ogóle wody w gorących źródłach. Jesteśmy przy Crab Cooker, zdaje się, to się nazywa, jest tu i po okolicy, mm, niedaleko poniżej Mono Lake, rozsianych kilkanaście takich źródeł fajnych, ciepłych, termicznych. No i tego akurat, do którego przyjechaliśmy pierwszego, nie ma, bo wyschło. A ja ręcznik mam przygotowany i chciałem tu się moczyć z widokiem na góry różne. Jedziemy do następnego zobaczyć, może się uda znaleźć jakieś e, z wodą źródło termiczne.
A gdzie blizienie?
Tutaj albo tam. Tylko ślisko w środku może być bardzo.
A głęboko?
Nie, bo już widać dno. Pewnie do pasa, nie? Ten pierwszy stopień płytki.
Woda ma przyjemne trzydzieści trzy stopnie. E, jest trochę taka ogloniona, jakby, ale jest bardzo przyjemnie, jest duży wiatr, więc jest fajnie. Marzyliśmy o tych gorących źródłach, także cieszymy się bardzo.
Widoki piękne.
Nie we wszystkie miejscówki uda się dotrzeć takim wielkim bydlakiem, jakim ostatnio podróżujemy, ale jak się odczepi ten mniejszy bydlaczek, to nasz to można dotrzeć do takiego właśnie, chociaż też z małym wysiłkiem, bo było dużo dziur urwistych i prawie off-road wymagający nas właśnie tutaj spotkał. Dotrzeć do takich ciepłych źródeł, woda ma kurczę tu w środku jakieś trzydzieści siedem stopni, chociaż tutaj na wlocie z tej rurki doprowadzonej już parzy, może mieć pod pięćdziesiąt. Ale bardzo fajnie się siedzi i podziwia widoki na góry właśnie tam na Sierrę niedaleką, okoliczną.
I gdziekolwiek przyjeżdżamy w takie miejsca, to ciągle mamy takie jedno i drugie. O, tu by Defenderem stał. O, tu by Defenderem wjechał. O, tu byśmy nocowali Defenderem. I każdy z nas zawsze odpowiada tak samo. Nie mamy już Defendera. No tak, ale, ale wiesz.
A teraz takim, ale też daje radę. Nie cztery na cztery, ale spokojnie nas zawozi w różne miejsca.
Nie, mo- nie możemy dwoje nagrywać. Zgaś to. Krzychu, patrz na drogę, patrz jaki tu jest off-road.
Schodzimy na dno do tego niewielkiego kanionu, co prawda, ale jednak kanionu z gorącą rzeką. Rzeka to Hot Creek. Bardzo ciekawa geologicznie taka struktura, dlatego że z nieopodal leżących tutaj gór Sierra spływające wody ze śniegów i z gór przez pęknięcie skalne, które nastąpiło tutaj siedemset tysięcy lat temu, przedostaje się do głębszych warstw geologicznych Ziemi. Tam zostaje ogrzane i wyrzucone poprzez różne tutaj wyloty, tworząc dosyć rwącą i bardzo zieloną, miejscami mocno żyjącą, obfitującą w różne roślinność, w różną roślinność i ryby rzekę.
Zielsko falowane tak. W wielu miejscach unoszą się opary różnych substancji chemicznych z ziemi, siarki, jakichś różnych chlorków albo czegokolwiek. Tam jeszcze w naturze nie ma, występuje, ale woda jest w większości krystalicznie przezroczysta. Mocno zielona, brązowa albo jakaś taka czerwona, rudawa, rdzawa. W sensie osady dookoła skał. Więc te wszystkie źródła żyją tą strukturą geologiczną chyba. Tak mi się zdaje. I fajne widoki oprócz tego. No bo naprawdę, naprawdę ciekawe. Są opinie, gdzieś czytałem w necie, że to takie małe Yellowstone. I coś w tym jest, bo możemy porównać z zeszłego roku z pobytu w Yellowstone, że faktycznie tych gejzerków jest tu sporo i ciekawych różnych źródełek też sporo. Kolejna piękna miejscówka na trasie trzysta dziewięćdziesiąt pięć jest to Mono Lake. Jezioro o bardzo charakterystycznym, charakterystycznej linii brzegowej, gdyż w wielu jego mie-, jej miejscach znajdują się takie wapienne skały wystające z wody i widać je nawet w toni jeziorza, bo jest tak bardzo przezroczyste, że można je dostrzec nawet z brzegu. Niektórzy śmiałkowie, widziałem, tutaj pływają na, na pontonach albo na supach pewnie też mogą pływać. Jezioro, idąc do niego od strony punktu takiego od parkingu, obniżyło się przez ostatnie kilkadziesiąt lat naprawdę o ładnych kilkanaście, trzydzieści metrów i są tabliczki właśnie wskazujące, gdzie był poziom, w jakim roku, w pięćdziesiątym dziewiątym czy sześćdziesiątym trzecim. Więc ubytek wody na naszej planecie w zbiornikach wodnych jest widoczny. Widzieliśmy to kiedyś na Alasce po glacjer Salmon, po lodowcu Salmona. Także prawda, ubywa nam wody. Szkoda by było zadeptać dużo różnych roślinek, które tutaj próbują przetrwać w tym bardzo, bardzo suchym klimacie, bo obecnie jest chyba ze dwadzieścia sześć osiem stopni w cieniu.
Ale wysokość za to mamy sześć tysięcy sześćset stóp nad poziomem morza. Może nie jest to imponujące jakaś, bo to jakieś dwa tysiące, dwa tysiące metrów około, może dwa sto. Ale jednak ten upał dalej jest odczuwalny. Jak człowiek się tak dokładnie wącha, chciałem powiedzieć i to chyba dobre określenie, wącha w całą tą tutejszą atmosferę, to wyraźnie można wyczuć taki zapacho, smak nawet, można powiedzieć, e, akwariowo, stawowo, bagienny. Nie wiem, z czego to się bierze. Być może z tego e, obniżenia terenu i z nagromadzenia w tym rejonie bardziej zielonej roślinności niż dookoła na stepach. No i poza jeszcze takimi e, organoleptycznymi różnymi aspektami powonienia tutaj, no to fajnie jest przyjechać w takie miejsce, bo byśmy nie dojechali tutaj tym dużym samochodem, bo jednak jest zbyt e, kameralne. Zbyt mało takich miejscówek dla dużych samochodów. E, I dlatego odczepiliśmy małego i przyjechaliśmy znowu małym. Drugi raz sprawdza się e, przypuszczenie, że będzie wygodniej.
Buick nie jest taki mały.
No tak, w porównaniu z dziesięciometrowym smokiem to trzymetrowy Buick nie jest wielki, ale też nie jest mały.